Dajesz go! Udało się, zabiliśmy go. Prawda? Czemu jego ciało się odradza? To koniec! Nie trafiłeś. Prawda? Czekaj, miało być ich czterech. Gdzie jest czwarty? A, moja noga! Ma moją nogę! Nezuko, po prostu tak nie stój! Zrób coś, idioto! Czemu co robi? Błagam cię, nie bij! Eee. O kurwa! Zrobiłem to? Czy to koniec mojego cierpienia? Co kurwa? Nie mogę umrzeć przed pierwszym pocałunkiem. Chyba się posrałem.
Biegnij, biegnij, to demon! Biegnij, biegnij! Nie, bo mi make-up zejdzie. Biegnij, biegnij, to demon!
Stul pysk! Bratek umarł.
Ale mi przykro. Jesteś taki brzydki.
Zaraz ci wpierdolę. Kurwa, on żyje!
Miałeś nie żyć. O chuj.
Deku! Cholera, mój brzuch!
Ha! Jaki przegryw! Nie trafiłeś!
Em, ale ja trafiłem.
To je co? O kurwa.
Cholera, kobieta, jaka ty piękna.
Czy mogę dotknąć twojego cycka?
Co? Ty kurwi kle...
Gdzie jestem? O kurwa!
Cholera, ona go wyleczy!
Nezuko, łapy z mojego miecza!
Nie kurwa.
Kupię ci robuxy.
Pierdol się.
Puść miecz, babo!
Czekaj, ktoś tu jest. I właśnie o tym o czym oni gadają? To nie koń, to była moja żona. A wtedy ona mówiła:
Odejdź ode mnie, zanim zadzwonię po policję!
Nezuko, przysięgam, jak nie puścisz mojego miecza, to sprzedam cię na organy.
Nie mogę, zaklinowało się!
Czemu pachnie dymem? Ja cię zabiję! O bracie, tylko nie on. Przeze mnie obsrał majty! To nieśmieszne!
O kurwa!
Co? Kto to w ogóle jest?
Siema!
Jestem zabójcą!
Brat nie jest pewny!
O cholera. O kurwa, jestem martwy!
Błagam cię, nie bij!
Chyba się znowu posrałem. Genia, jesteś cały!
Ty kurwa.
Mój Boże, jest jeszcze brzydszy.
Czemu zabrałeś mojego killa?
Kurwa, jesteś taki brzydki.
Powiedziałem, czemu zabrałeś mi killa!
Nie mogę oddychać.
Aaaa!
Uważaj! O, dobry Boże. Genia, bierz moją siostrę i znajdź trzy demona.
Siema!
Co do chuja?
Czemu jest taki dobry?
Brat jest modelem. O kurwa.
Au, co do cholery. A? Przytula mnie? O.
Nie, mój brat! To z moim innym bratem!
Gdzie jest demon? Co to jest?
A, skurwiel!
Jak mnie nazwałeś?
Co do cholery?
Nie mogę zabić nawet tego małego skurwiela! Hinokami Kagura!
Moja szyja!
Ech, umarłem? Chwila, moment.
Idź go zabić, nercie! Idź go zabić!
Genia.
Spierdalaj! Pistolet briefing! Do cholery!